Klasyfikator
Klasyfikator jest to międzynarodowa statystyczna klasyfikacja, w której podawane są różnego rodzaju choroby ludzi i one są ponumerowane.
przez Światową Organizację Zdrowia.
W rozdziale piątym jest pewien rozdział, który mówi i dotyczy zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania u ludzi. I w tym właśnie rozdziale piątym jest malutki rozdział w klasyfikatorze podawany jako F10, F19, gdzie są podawane nie zaburzenia psychiczne, ale substancje, które mają swoją nazwę jako substancje psychoaktywne. W nim jest heroina, kokaina, inhalanty, środki przeciwbólowe czy jakiekolwiek substancje i w tej rozdziale również jest alkohol. Dlatego spotykając się z młodzieżą, zauważyłem jedną bardzo ważną rzecz. W naszym kraju nie mówi się prawdy. W naszym kraju się kłamie. Ludzie, młodzież słucha różnych kłamstw, które podawają w mediach na temat tego, że by się dobrze bawić, musi być alkohol i właśnie to ma potem jakby swe odzwierciedlenie na imprezach, których ja często też jestem bywalcem, bo mam okazję obserwować to, co młodzież robi i to, co ja widzę, to jest po prostu przerażające. Pracując z tą młodzieżą, widzę jeszcze jedną ciekawą rzecz, że tu nie jest to, że tylko dorośli piją. Okazuje się, że najwięcej problemów stwarza właśnie młodzież i to nie w szkołach średnich, ale w szkołach już podstawowych.
No co to powiesz?
Miałem akurat możliwość kontaktu z taką młodzieżą, w której okazuje się, że alkohol jest dosyć powszechny.
Jak to podstawówka? A co w podstawówce?
Tak, w szkole szóstej, piątej już często dochodzi do nadużywania, szczególnie w okresie wakacyjnym, gdzie jest więcej luzu i właśnie ta młodzież ma kontakt z alkoholem.
A co im mówisz? Co takim dziewczynom mówisz? Spotykasz takie dziewczyny.
No właśnie, kiedy spotykam, to znaczy chodzi ci o profilaktyki, czy chodzi ci?
Tak.
Jeśli chodzi o profilaktyki, to przede wszystkim ja pokazuję w szkołach, jak się okłamuje ludzi, pokazuję prawdę dotyczącą właśnie nikotyny, alkoholu czy narkotyków, że to są właśnie narkotyki. A w naszym kraju mówi się na przykład o piwie jako o napoju chłodzącym, co jest totalną nieprawdą, dlatego że w swojej praktyce miałem kiedyś przykład, kiedy wiozłem gościa z silnymi objawami abstynencyjnymi na oddział psychiatryczny i okazuje się, on nigdy nie pił wódki, nigdy nie pił wina, pił tylko piwo i umarł.
Jeszcze jednego młodego koleżki. Bardzo proszę.
Piwa chorobie jednego z moich serdecznych przyjaciół piliśmy wódkę, dosyć bardzo się staliśmy. Tak było nam mało, wzięliśmy samochód, ja wtedy prowadziłem, miałem 15 lat, czułem się na siłach po prostu, mimo że tam walałem kilka dobrych luf. Czułem się na siłach i dojechaliśmy na stacji, znowu kupiliśmy jakiś alkohol i wróciliśmy z powrotem do... I było fantastycznie. Samochód trochę o tym ucierpiał, ponieważ go trochę przeżywałem, bo się nie orientowałem się na jakiś wiesz, sporo wypiłem, przyznam, że wtedy byłem dosyć pijany, ale nie byłem na tyle pijany, żeby składać ferie.
Najlepiej walnąć kilka dobrych luf i skorzystać dla orzeźwienia. Się zrobić bardziej rzeźkim i dalej pić wódkę. Zdarzało mi się mieć bójki po alkoholu. To zazwyczaj kończyło się na jakiejś delikatnej łapywce, gdzie komuś dawałem po ryju. Z moim kumplem chciałem go rozwinąć nożem, ale to był jedyny incydent, w którym aż tak bardzo byłem agresywny. Pierwszy raz upiłem się, miałem 14 lat na dyskotece szkolnej.
No właśnie, zaczyna się na dyskotekach szkolnych.